Dzień dobry, chciałam Państwu życzyć pięknego wtorku i przypomnieć, że widzimy się dzisiaj wieczorem. Bardzo czekam na spotkanie z Piotrem Stankiewiczem i z jego książką Sztuka życia według stoików. Jak żyć mądrze, dobrze i szczęśliwie. Skończyłam lekturę w weekend, pięćset dwadzieścia dwie strony fascynującej lektury. Powiem szczerze, że ja nigdy nie sądziłam, że będę z takim zaangażowaniem śledzić na przykład pisma Seneki czy Marka Aureliusza, ale szczęśliwie spotkanie z ludźmi, z którymi minęłam się w czasie, było możliwe dzięki świetnemu językowi Piotra Stankiewicza, który pokazuje, że sposób życia wymyślony dwa tysiące trzysta lat temu w Grecji bardzo pasuje do współczesności. Powiem szczerze, że czytając pomyślałam sobie, że są ludzie, którzy naprawdę grube pieniądze wydają na tak zwane sesje coachingowe, na których w sumie bardzo często słyszą to, o czym już ponad dwa tysiące lat temu pisali chociażby Seneka czy Marek Aureliusz. Inna sprawa, że ja do tych myśli pewnie bym nie sięgnęła, gdyby nie Piotr Stankiewicz, który prowadzi tę narrację, tę opowieść w taki sposób, że po prostu nie sposób oderwać się od książki. Ja bardzo lubię takie zdania, kiedy Piotr pisze, że stoicyzm nie jest przeznaczony dla tych, którzy nie upadli na duchu, ale dla tych, którzy chcą się podnieść. I myślę, że to jest definicja bardzo szeroka i że wiele osób po drugiej stronie się łapie, mówiąc kolokwialnie. Więc zapraszam Was z całego serca. Dzisiaj zaczynamy o godzinie dwudziestej trzydzieści. Ja bardzo wiele zdań w tej książce pozaznaczałam markerem, tak żeby do nich wracać, bo mają w sobie taki potencjał drogowskazu, kompasu, który w sytuacjach zwątpienia pokazuje, co można zrobić, żeby uwolnić się na przykład od męczących myśli i skoncentrować się na tym, co jest ode mnie zależne i co ja mogę z daną sytuacją, która mi się przydarza w życiu, zrobić. Na dłużej zatrzymałam się wczoraj na przykład jeszcze na rozdziale dotyczącym lęku przed śmiercią. I pomyślałam sobie, że lęk przed śmiercią jest czymś bardzo uniwersalnym, że dotyczy nas, i tutaj się już zatrzymam, bo chciałam powiedzieć, że dotyczy nas wszystkich, ale niekoniecznie. Swoją drogą jestem ciekawa, czy ktoś z Państwa może powiedzieć w pełni odpowiedzialnie, że nie boi się śmierci. Jeżeli tak, podziwiam, bo to jest dla mnie coś, nad czym na razie bardzo intensywnie pracuję, ale przyznaję, że czytając Piotra Stankiewicza trafiłam na taki fragment, który spowodował, że czytając się uśmiechałam, bo nigdy w ten sposób o tym lęku przed śmiercią nie myślałam. W jaki już Państwu cytuję. Mam tutaj notatki przed sobą, więc na chwilę mój wzrok ucieknie od Państwa, ale emocjonalnie cały czas jestem bardzo blisko. A fragment wygląda tak. Nie jest tak, że nigdy nie doświadczyliśmy niebytu. Nieistnienie po śmierci jest bowiem dokładnie tym samym, co nieistnienie przed narodzinami, a to każdy z nas ma już za sobą. Można wręcz powiedzieć, że dużo więcej mamy doświadczenia w nieistnieniu niż w życiu. Miliardy lat przeciw kilkudziesięciu. I potem Piotr Stankiewicz, filozof, pisarz, proponuje Taki kierunek myślenia. Mamy prosty sposób na oswojenie się z myślą o tym, co nas czeka po śmierci. Sięgnijmy pamięcią wstecz i przypomnijmy sobie, co się działo z nami wtedy, gdy Marek Aureliusz wojował z Partami. Kiedy Wilhelm Zdobywca najeżdżał Anglię, a Marcin Luter przybijał tezy do drzwi wittenberskiej katedry. Możemy też pomyśleć o czasach bliższych. O tym, cośmy robili i gdzie się znajdowali w czasie pierwszej wojny światowej. A jeśli imponują nam większe przestrzenie czasowe, możemy przenieść się wstecz aż do czasów dinozaurów. Co się wtedy z nami działo? Co wówczas robiliśmy? Bardzo lubię ten fragment, bo kompletnie mm, zwraca myśli w, w takie ścieżki, na których mnie do tej pory nie było, więc bardzo dziękuję między innymi za to. Ale wędruję jeszcze do kolejnych notatek. O, takie zdanie, które mnie zatrzymało, co spowodowało, że już wiem, nad czym mam pracować. Szerokim gestem rozdajemy sznurki, do których uwiązane jest nasze szczęście. I na przykład stoicy, a razem z nimi Piotr Stankiewicz, bardzo dużo mówią o tym, że na przykład bardzo starannie się potrafimy przyglądać swoim finansom, ale już szafujemy i to naprawdę szerokim gestem, jeżeli chodzi o nasz czas i zaangażowanie. Bardzo też się cieszę, że Seneka uczy mnie tego, że konieczne jest odpoczywanie, bo inaczej po prostu organizm dalej nie pojedzie. Te pisma, w których on o tym pisze, też będę dzisiaj cytować i myślę, że nie tylko mnie się przydadzą. Jest też takie zdanie proste, wydawałoby się, ale kryjące w sobie ogromną mądrość. Dla żeglarza, który nie wie, do jakiego portu podąża, niepomyślny jest każdy wiatr. To jest Seneka, dokładnie listy moralne do Lucyliusza. Taki fragment, który uświadamia mi, że bardzo często żyjemy faktycznie siłą rozpędu i że warto znaleźć ten czas, żeby się zastanowić, gdzie jest ten port, do którego my naprawdę chcemy dopłynąć, bo inaczej będziemy działać na oślep, a z tego najczęściej nic dobrego nie wynika. Przeglądam jeszcze notatki. Na pewno dzisiaj wieczorem, moi drodzy, porozmawiamy sobie też o czymś, co jest bardzo często w wielu firmach hołubione wręcz, czyli multitasking, czyli robisz kilka rzeczy jednocześnie, jesteś niby super wydajny, bzdura. Piotr Stankiewicz razem ze stoikami mówi wprost o tym, że multitasking to nie jest błogosławieństwo. Zdaniem stoików ludzka zdolność do myślenia o kilku rzeczach naraz, do robienia jednego, a myślenia o drugim i trzecim jest w pewnym sensie przekleństwem. Dlaczego? Ten temat też na pewno dziś wieczorem rozwiniemy. Zadamy też sobie krótkie pytanie. Czy jesteśmy zadowoleni ze swojego dotychczasowego życia? No i wszystko zacznie się od odpowiedzi. Jeżeli tak, świetnie. Jeżeli nie, no to zaczniemy się zastanawiać, co można z tym fantem zrobić. Są takie fragmenty też w tej książce, przy których się buntowałam. Też je podkreśliłam i bardzo się cieszę, bo to jest pole do dyskusji, bo wydawało mi się, że niektóre fragmenty mogą być jednak utopią i o tym też z Piotrem Stankiewiczem porozmawiam. Jest też takie zdanie, które bardzo lubię.
Ludzie, my jako ludzie mamy pewną niepojętą skłonność, by nie myśleć o tym, co mamy i co jest, ale o tym, czego nie mamy i czego nie ma. Lubimy myśleć o tym, co straciliśmy lub co moglibyśmy mieć, co ostatecznie wymknęło nam się z rąk. I nadzwyczaj szybko się przyzwyczajamy do tego, co już mamy, po czym zaczynamy chcieć więcej i zapominamy, jak wielkie szczęście zawiera się już w tym, co jest pod ręką. To znowu stoicy, a zakończę to nasze zaproszenie, moje zaproszenie dla Państwa, krótkim zdaniem, które będziemy rozwijać wieczorem. Szczęście jest wymagającym lokatorem duszy. Dlaczego ten lokator jest tak wymagający? Dowiedzą się Państwo o godzinie dwudziestej trzydzieści. Zapraszam z całego serca. Będę mieć też dla Państwa książki, które faktycznie będą szukać dobrego domu. Do zobaczenia.